W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o słynnej sprawie Czarnego Rycerza. Zerknijmy zatem bliżej na całą sprawę, starając się rozstrzygnąć, czy jest to prawda, czy też tylko fikcja. Myśl o tym, że jako ludzkość możemy być obserwowani przez zaawansowaną cywilizację pozaziemską, niewątpliwie wydaje się bardzo interesująca. Taką możliwość zakłada zresztą tak zwana hipoteza zoo, sformułowana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku przez radioastronoma z M I T doktora Johna Balla. Według tej hipotezy obcy już dawno temu odkryli Ziemię, jednak celowo unikają z nami kontaktu, ograniczając się jedynie do obserwacji. W tym momencie na scenie pojawia się właśnie Czarny Rycerz. Obiekt ten ma być satelitą obcych, prawdopodobnie służącym do obserwacji naszego rozwoju. Czarny Rycerz miał wysyłać sygnały w kierunku Ziemi, a nawet został uwieczniony na fotografiach przestrzeni kosmicznej. Pochodzenie złowieszczego imienia Black Knight, czyli Czarny Rycerz, jest częścią całej zagadki. Nie wiadomo bowiem, kto jako pierwszy użył tej nazwy, ani dlaczego wybrał akurat takie słowa. Czarny Rycerz ma się znajdować na orbicie polarnej. Doniesienia o obserwacjach tego obiektu sięgają czasów, gdy ludzie nie byli jeszcze w stanie wysłać w kosmos żadnego satelity, co niewątpliwie dodaje całej sprawie pikanterii. Choć oficjalne zainteresowanie sprawą tajemniczego satelity sięga od lat pięćdziesiątych, to z czasem ludzie zaczęli łączyć z Czarnym Rycerzem także wcześniejsze niewyjaśnione zdarzenia. Najstarsze takie wydarzenie cofa nas aż do roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Wówczas to Nikola Tesla, słynny wynalazca, inżynier i elektrotechnik, zauważył dziwne, rytmiczne dźwięki na swoim odbiorniku radiowym w laboratorium w Colorado Springs. Dźwięki były tak regularne, że Tesla doszedł do wniosku, że istoty kosmiczne mogą próbować się komunikować z Ziemią. Reporterzy potraktowali to jako sensacyjną historię i doszli do wniosku, że Tesla słyszy sygnały pochodzące z Marsa. Wówczas nikt nie łączył jeszcze sygnałów z tajemniczym satelitą. W latach dwudziestych amatorzy radiowi byli w stanie odbierać taki sam sygnał. Z kolei w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku naukowcy z Oslo eksperymentujący z transmisjami fal krótkich w kosmos zaczęli wychwytywać echa o dużym opóźnieniu, czyli echa fal radiowych, które wracają do nadawcy kilka sekund po transmisji. Niewątpliwie kolejna ciekawa sprawa.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku Donald Keyhoe, członek Korpusu Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych oraz autor artykułów o lotnictwie, poinformował o odkryciu dwóch satelitów okrążających Ziemię. Jego wypowiedź została opisana przez dwie gazety z San Francisco oraz Saint Louis. Według artykułów Keyhoe powiedział, że sekretarz Sił Powietrznych Harold Talbot był świadomy istnienia satelitów, a nawet był świadkiem przelotu srebrzystego obiektu w kształcie dysku na niebie. W tym czasie żaden kraj na Ziemi nie miał technologii do wystrzelenia satelity. Kolejna głośna sprawa miała miejsce w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym. Zarówno Stany Zjednoczone, jak i Związek Radziecki miały wówczas sprzęt na orbicie. jedenastego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku gazety, w tym na przykład prestiżowy Time, doniosły niepokojące wieści. Ktoś jeszcze ma coś na orbicie. Ekran radaru zaprojektowany przez U S Navy do wykrywania satelitów szpiegowskich wroga coś wykrył. Obiekt został opisany jako ciemny, spadający przedmiot. Następne niezwykłe zdarzenie miało miejsce w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim. Wówczas to astronauta Gordon Cooper podczas lotu w ramach programu Mercury Atlas dziewięć doniósł o obserwacji niezidentyfikowanego obiektu. Zostało to zaobserwowane na ekranach radaru przez około sto osób na stacji śledzącej NASA w Muchea w pobliżu Perth w Australii. W mediach coraz częściej pojawiały się informacje o istnieniu na orbicie obiektów, które nie zostały wysłane przez ludzi. Kolejne intrygujące wydarzenie miało miejsce w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim. Otóż szkocki autor Duncan Lunan, specjalizujący się w astronomii oraz lotach kosmicznych, powrócił do danych norweskich naukowców z lat dwudziestych o opóźnionych echach radiowych i postanowił je przeanalizować. Lunan twierdził, że zidentyfikował oraz odczytał ukrytą wiadomość radiową wysłaną przez kosmiczną sondę. Szkot odkrył, że jest to mapa gwiazd wskazująca drogę do Izar, podwójnej gwiazdy w gwiazdozbiorze Wolarza oddalonej o dwieście dwa lata świetlne od Ziemi. Czarny rycerz liczył sobie dwanaście tysięcy sześćset lat. Analiza Lunana została opublikowana w magazynie Spaceflight publikowanym przez Brytyjskie Towarzystwo Międzyplanetarne. dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku twierdzenia Lunana zostały opublikowane przez magazyn Time. Mamy zatem kolejny fascynujący przypadek opisywany przez fachowców. Ostatnie zdarzenie miało miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Wówczas to podczas misji S T S osiemdziesiąt osiem wahadłowca Endeavour wykonano zdjęcie przedstawiające bardzo dziwny obiekt. Na zdjęciu widzimy intrygujący ciemny obiekt. W mediach natychmiast powrócono do sprawy Czarnego Rycerza, wiążąc obiekt z fotografii z dawnymi wzmiankami o tajemniczym satelicie.
Zdjęcia były powszechnie dostępne na stronie internetowej NASA, po czym wszystkie zniknęły. Pojawiły się ponownie z nowymi adresami U R L w lepszej jakości i różnymi opisami wyjaśniającymi je jako kawałki śmieci kosmicznych. To miało wskazywać, że NASA tuszuje całą sprawę. Mamy tutaj zatem do czynienia z naprawdę ciekawą, wielowątkową sprawą dotyczącą tajemniczego satelity orbitującego wokół Ziemi. Mamy doniesienia oficjeli wojskowych, astronauty, artykuł z mapą gwiezdną, sygnały wychwycane przez Teslę oraz norweskich uczonych, a także oficjalne zdjęcie NASA pokazujące czarny obiekt krążący wokół Ziemi. Sprawdźmy, czy te wszystkie elementy wskazują na to, że wokół Ziemi znajduje się satelita obcych. Sceptyk Brian Dunning uważa, że rytmiczne sygnały radiowe odebrane przez Teslę były pulsarami, gigantycznymi kosmicznymi źródłami pulsujących sygnałów radiowych, które zostały odkryte dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Ponieważ pulsary nie były znane w czasach Tesli, ten starał się wyjaśnić to tak, jak potrafił. Z kolei w sprawie sygnałów przechwycanych przez norweskich naukowców, Dunning zauważa, że dzisiaj mamy pięć prawdopodobnych wyjaśnień tego zjawiska, przy czym dotyczą one głównie dziwnych efektów w jonosferze Ziemi, a nie sygnałów od obcych. Jednak na podstawie tych danych Duncan Lannan uważał, że odkrył mapę gwiazd wskazującą na Izar. Jak się jednak okazuje, po kilku latach Lannan przyznał, że jego metoda była nie tylko nienaukowa, ale także, że popełnił oczywiste błędy i wycofał swoje wnioski. Co więcej, kiedy dokonywał tłumaczenia danych oraz wymyślił mapę gwiazd, nigdy nie pomyślał o Czarnym Rycerzu ani o żadnym innym dziwnym satelicie polarnym. W rzeczywistości jego interpretacja była taka, że echa pochodziły z ziemskiego punktu Lagrange'a. Dodatkowo Szkot publicznie stwierdził, że wiązanie go z Czarnym Rycerzem to nonsens. Wciąż jednak pozostają cztery inne przypadki. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku Donald Keyhoe wspomniał o obserwacji dwóch satelitów i jak stwierdził, sekretarz sił powietrznych Harold Talbot był świadomy istnienia satelitów. Jednak Harold Talbot publicznie stwierdził, że to nieprawda. Sam Keyhoe nie pokazał żadnych dowodów na swoje słowa. Co w takim razie z przypadkiem astronauty Gordona Coopera z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku o obserwacji dziwnego obiektu potwierdzonego na radarze przez sto osób w siedzibie NASA? Astronauta Gordon Cooper przyznał, że w swojej karierze wielokrotnie obserwował U F O. Zeznawał nawet w tej sprawie przed Organizacją Narodów Zjednoczonych i był solidnym entuzjastą zjawiska U F O. Jednak to właśnie sam Cooper przyznał, że o ile wiele razy obserwował U F O, o tyle w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku nie widział zupełnie nic. Jak wskazywał, cała sprawa była kompletną fikcją autorów U F O, która nigdy się nie wydarzyła.
Cooper przedstawił wszystkie transkrypcje jako dowód, że nic takiego nie zostało zgłoszone podczas jego lotu. Historia Coopera pojawia się praktycznie w każdej wzmiance o Czarnym Rycerzu, jednak nie ma żadnych zapisów na temat takich rzeczy z NASA, personelu stacji radiowej lub jakiegokolwiek źródła. Jest to wyłącznie wynalazek współczesnych pisarzy. Przejdźmy zatem do zdarzenia z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, kiedy to ekran radaru U S Navy wykrył nieznany ciemny obiekt, o czym wspominała gazeta Time. Jednak ten sam magazyn Time siódmego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku podał, że Departament Obrony ogłosił, że satelita został zidentyfikowany. Były to resztki zbłądzonego satelity Discoverer osiem. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku program C I A o nazwie Corona został odtajniony i ujawnił, że rakiety Discoverer niosły satelity szpiegowskie Corona. Pozostaje nam zatem tylko zdjęcie Czarnego Rycerza z misji S T S osiemdziesiąt osiem. Obiekt na zdjęciu został sklasyfikowany przez NASA jako śmieci kosmiczne. Gdyby NASA chciała ukryć przed nami ten obiekt, to warto się zastanowić, dlaczego w ogóle upubliczniałaby niewygodne fotografie. Powszechnie uważa się jednak, że zdjęcie przedstawia satelitę Czarnego Rycerza. James Oberg, historyk oraz inżynier NASA, zbadał sprawę fotografii. Jego zdaniem obiekt był osłoną termiczną, która uciekła astronautom podczas badań na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Astronauci James Newman oraz Jerry Rose potwierdzili, że podczas spaceru kosmicznego utracili termokoc, srebrny z jednej strony oraz czarny z drugiej. Obiekt został zmięty i uformował dziwny kształt. Ponadto wahadłowiec leciał na półrównikowej orbicie, podobnie jak Międzynarodowa Stacja Kosmiczna. Obiekt poruszający się po orbicie polarnej, taki jak Czarny Rycerz, przeminąłby z prędkością dziesiątek tysięcy kilometrów na godzinę, zdecydowanie za szybko, aby był widoczny, a na pewno zdecydowanie za szybko, aby można było wykonać tak wiele zdjęć wysokiej jakości. James Oberg wskazał, że zagubiona osłona termiczna spłonęła, gdy spadła z orbity tydzień po zgubie. Jak zatem widzimy, Czarny Rycerz łączy kilka niepowiązanych historii w jedną narrację. Choć pierwotnie dowody wydawały się być przekonujące, to dokładniejsza analiza pokazuje, że za każdą historią stoi inne wyjaśnienie niż satelita obcych obserwujący nasz rozwój. Niestety Czarny Rycerz wydaje się zatem fikcją. Nie oznacza to jednak, że wokół Ziemi nie krąży satelita obcych, który nas obserwuje. Być może taki zaawansowany obiekt naprawdę istnieje, jednak dowody na to, że jest to akurat ów Czarny Rycerz, są po prostu nieprzekonujące. Taki zaawansowany satelita obcych w przeciwieństwie do Czarnego Rycerza byłby dla nas całkowicie nie do wykrycia.
Pamiętajmy, aby nie brać wszystkich historii obcych za pewnik. Istnieją znacznie ciekawsze historie niż Czarny Rycerz. Piszcie zatem w komentarzach, czy waszym zdaniem Czarny Rycerz to fikcja, czy też może nie jesteście do tego przekonani. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.